Siemano, kolano, mamy pół, mam pół H P, geniuszu, ja mam pół H P! Ja lecę stąd. Żegnaj. Lądujemy w wodzie. Jemy. Dobra, wymieniam. Ki widzowie. Wracamy za ten zamek. Nie pamiętam, w którą tu stronę. Dobra. I w tamtą stronę jest do zamku. Ja lecę do zamku. Goodbye. Ja, tu jest to. No, te Siłowice w sumie są dosyć niedaleko zamku. O, już jestem tu. Ja wracam do zamku. Lecę elytrą i jem jedzonko. Oj, oj, oj. To się nie skończy dobrze, jak nic. O, domek Filipa! Tak, idę do domku Filipa, bo on ma fajny domek. Ale on co... Nie, ale on... Ale on ma fajny domek. Ja lecę do jego domu. Nie ma go na serwerze. Człowieku, mnie na Testiłowicach w tej chwili nie ma, wiesz? Wiesz, gdzie ja jestem? No to się do mnie stepnij. Zobaczysz sobie, gdzie jestem. Dobra. To od razu od... I dobra, on tak, on to robi. I... Nie jestem pewien, Tymek, czy ty będziesz zadowolony z tego, ale stepnij się do mnie. O, teraz się do mnie stepnij. Jestem w najlepszym miejscu na całym serwerze po prostu. Stepnij się do mnie! Dobra. Aj. Wiesz co, to sam ciebie do siebie stepnę. Jednym kliknięciem. A ja chcę ci pokazać, ty Filipa dom oprowadzić. Ja patrzę, co Filip ma. Ej, Filip ma tu... <laughs> Te elitry są na zniszczenie po prostu. Ale on skrzynię Endu zrobił. Ładnie. Full moc po prostu on ma. On tam ma najlepsze rzeczy na świecie po prostu. Jeden. Niezniszczalność, niezniszczalność trzy.
Wow, fajnie on to zrobił. Strych ze świeczkami, bardzo fajne. No, widzowie, to jest po prostu moje ulubione miejsce. What? Jak on to zrobił? Na wodne łóżko. Ja. To jest naprawdę ładnie, widzowie. Widzowie, to jest naprawdę ładnie. No dobra, coś tu jeszcze ma? Co on, on, co, on coś jeszcze ma? To łóżko miał ładniej, z tego co pamiętam. A nie, on miał to ładnie. To jest tak jeszcze. Uuu. Dobra. Bardzo ładny Filip ma ten domek. Pochwalam jego pracę. Bardzo fajny domek ma. Może stepnij do mnie, bo ja mam, jestem w Filipa domku. Wiesz jak daleko od Testiwowic? Jakieś sto bloków jednie. Testiwowice i nasz zamek są niedaleko, wiesz? Siebie. Pięknie. Czekaj, ja lecę tam do ciebie. Lecimy na Testiwowice z powrotem. Co, zgubiłeś się? A, ty, a ja jednak nie lecę na Testiwowice. Wiem. Wszystko jest tam puste. My tam już... My tam z Jankiem byliśmy już rok temu. My tam już wszystko obrobiliśmy rok temu. Rabusie jesteśmy. Dlaczego mówisz na mnie lamus? Golema? Geniuszu, teraz go, nikt nie chroni wioski. Jeden jeszcze był zniszczony totalnie. Człowieku, ja nie jestem na Testiwowicach. Ja jestem daleko od Testiwowic dosyć. Ja jestem w zamku. Ja tam się zaraz do ciebie dostanę. Zapominam ciągle elytra. Spłonąłeś, spłonąłeś żywcem. O. I kończymy, widzowie, odcinek i widzimy się zaraz. A nie, nie kończymy. Dobra. Ja włączę na chwilę mikrofon.
Dobra, lecimy dalej. Tymek, no ciągle gada. Dobrze, jest na Steve'owicach. O nie, skończył mi się fajerwerk. To jest ostatnia fajerwerka, widzowie. Abym ją dobrze wykorzystał. O, jestem na Steve'owicach. Ej, Tymek, te Steve'owice są naprawdę blisko. Chcesz zobaczyć? Człowieku, ale wiesz, jak są blisko te Steve'owice? One są nawet nie sto bloków chyba. Od naszej, bo obok naszej wyspy są totalnie prawie. A ty mogłeś cały czas znaleźć te Steve'owice, ale nie, nie miałeś na tyle oleju w głowie, żeby zacząć szukać. Sielo, mam cię. O, zakładasz tę zbrojkę nową. O, o. Dobra, przepaliło się, a Tymek się zabrał. Aki, czy mamy coś jeszcze jadalnego? Nie, ale... Ja chyba nie będę jadł już tych mięsa, bo może to najlepiej. Ja sobie zrobię ognisko może. O. Zamknijmy się najpierw w kompostowniku, aby od-, odrzucić kary. Oki! Jestem zamknięty w kompostowniku. No. I teraz to jest sprawiedliwe chyba. Jestem zamk-, jest, siedzę w kompostowniku, widzowie. Znowu w nim siedzę. Znowu. Pyk. Zaraz nie będzie widać, wiesz? Tylko wezmę sobie Firework Rocket. Bum. Firework Rocket. Dobra. sześćdziesiąt cztery razy dwa to jest sto dwadzieścia osiem. Mek, coś ci pokażę. Jak zniknąć? Teraz widzisz mój nick? Widzisz mój nick? Widzisz mój nick, Tymek? Widzisz mój nick? Widzisz mój nick? A ja jestem na Testiwowicach. W Testiwowicach jestem. Wiem, gdzie jesteś, popatyki. I mam pomysł, co zrobię. Oj, oj, oj. O nie. Serio?
Proszę bardzo, masz. Bo słuchaj, bo ja, ja upadłem z rzeczami. Ja chcę po rzeczy dotrzeć z powrotem. Ja gdzieś rzeczy zgubiłem. Gdzie to było? Gdzie są moje rzeczy? Nie gadajcie, że ja te rzeczy straciłem. O kurka, koniec czasu, a ja rzeczy mam zgubione. Jak wyjdę z serwera, rzeczy znikną. Kurka. No rzeczy wszystkie moje stracę. Nie no. Nie jest mój dzień. Ej, jak ci zostało osiem minut, skoro ja później od ciebie zacząłem? A jak to jest możliwe? No, dobra, ale gdzie są te moje itemki? Nie gadajcie, że ja je straciłem na zawsze. Tak, spadłem elytrami. Na drzewo gdzieś spadłem. Więc tutaj gdzieś na drzewo spadłem. Gdzie to mogło być? O, to są moje itemki. Oddajcie mi je. Minecraft, nie bądź taki. Minecraft jest dla mnie niemiły. Muszę od nowa sobie itemy wziąć. Znowu. No wezmę, bo po prostu mnie wkurza, że mi itemy zniknęły jeszcze. Serio, netherite'u nie mam przy sobie. No. Ja łatwiej jest znaleźć igłę w, sto- w stogu siana, wiesz? O. Tak. Mamy to. Woda. Już wszystko gotowe. Więc widzowie, ja się żegnam. Pa, pa. No i cześć.